Zostawcie go! ZOMO! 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 No
Witam Was z tej strony Zbigniew Stonoga. 1 758 000 złotych. Tyle wydałem na pomoc dla ludzi biednych, dla ludzi chorych, dla ludzi kalekich i dla ludzi opuszczonych przez to państwo. Jednym słowem 1 758 000 złotych to kwota, która trafiła z moich kont na konta ludzi potrzebujących, na konta ludzi, o których to państwo zapomniało lub pamiętać nie chce, bo przecież łatwiej jest ukraść dla siebie jakieś pieniądze. Za milion można ładny domek kupić albo piękny samochód. Po co więc dawać ludziom biednym? Obserwuję to wszystko, co dzieje się na polskiej scenie politycznej. Obserwuję się również, bacznie przyglądam się waszemu zachowaniu. Jakieś 8-10 miesięcy temu zamówiłem czekoladki. Czekoladki, które miały służyć pomocy ludziom. Zostało mi ich niewiele. Jakieś 200 tysięcy sztuk. Bo przecież bolało różnych idiotów, że Stonoga będzie zarabiał na czekoladkach. Nikt nie brał pod uwagę tego, że to rzecz, która miała zarobić dla dzieci, dla ludzi biednych, chorych. Dziś te czekoladki można wyrzucić. Pozieleniały, śmierdzą. Śmierdzą tak samo, jak to, co robicie na co dzień. A na co dzień śmierdzicie. Siadacie przed komputerami, pierdzicie w stołek i uważacie, że ktoś za was zmieni tę Polskę. Ja osobiście mam to w dupie, bo mam tyle pieniędzy, że jestem w stanie sobie żyć, wypoczywać na Karaibach, bawić się w Monte Carlo, pić szampany po 20 tysięcy złotych. Wy natomiast przez 26 lat, idioci, nie rozumiecie, że trafiają się w historii tego ostatniego ćwierćwiecza ludzie, którzy chcą zmienić Polskę. Za darmo, by nam żyło się lepiej. Tymczasem dużo fajniej jest hejtować Stonogę czy jemu podobnych. Do was naprawdę idioci nie dociera, że tej Polski już nie ma, że to, co te skurwysyny mówiły sobie i przyjaciół, jest szczerą prawdą, że to państwo istnieje teoretycznie i wy się zastanawiacie, co robić dalej, co tam klikać w tym głupim internecie, na głupim Facebooku. Ludzie, weźcie się w garść. Jeśli w tych wyborach nie wybierzecie ludzi, którzy naprawdę chcą zmienić Polskę, którzy chcą zdekomunizować Polskę, którzy chcą odpowiedzialności osobistej urzędników za ich błędne decyzje, którzy chcą usunąć przepisy, które skazują ludzi młodych, osiemnastolatków na niebyt tylko dlatego, że młody, głupiutki człowiek popełnił głupi błąd zapalenia jakiejś marihuany i za to jest skazany na niebyt i za to za 5-10 lat ma być rasowym przestępcą, no to ja was nie rozumiem. Czego chcecie? Gotowca? Pod ryj?
Tak zwane średnie sfery, które pracują w korporacjach po 15-20 godzin. Wy się uważacie za sfery średnie, bo macie kartę kredytową z jeszcze aktywnym debetem na rachunku? Puknijcie się, a używając mojej terminologii, pierdolnijcie się we łby i zastanówcie, co będzie po 25 października, jak przyjdzie ta mała kurwa karakan i zacznie wam Polskę do końca rozgryzowywać. I zacznie się wszystko, by skierować nas na drogę wojny z Rosją. Do was to naprawdę, idioci, nie dociera? Przestańcie mi pisać te piękne komentarze w tych głupich internetach. Wstańcie 25 i idźcie, zagłosujcie na Komitet Wyborczy Zbigniewa Stonogi. Bo ja dla was, idioci, oddałem biznes, rodzinę, być może wolność i moje osobiste, prywatne życie. A wy co daliście od siebie? Pierdolone komentarze na pierdolonym Facebooku? Do roboty. Do roboty i żebyście nie płakali 26 października, że jest wam źle, bo wtedy wam jeszcze bardziej nawciskam chuj, bardziej niż dzisiaj. Tymczasem, dobrej niedzieli.